Graj, multiplayer, dołącz do przyjaźni. Dobra, Judy Chapter 2.
Oh god.
Hap.
Wchodzimy do rozdziału Judy 2. Ładowanie.
Chapter 2.
Na czym się skończył chapter 1, bo nie pamiętam.
O! Też nie pamiętam.
Też nie. <laughs> Skupiliśmy uwagę.
O, mamy cutscenkę.
Okej. Co to, Hogwart, kuźwa?
O. Do kościoła idziemy.
Wygląda jak... No dzisiaj jest niedziela w sumie.
No, jak to nagrywamy. Gdzie jakiś papież będzie, czy ksiądz?
Chłopcy podstawia soundtrack własny.
<laughs> Widzisz, ty nie musisz montażu dodawać.
A, fuck.
O.
<laughs> Judyta. Oh god damn! Ole, ej!
Oh man.
O!
Ale daje po oczach.
RTX by się tu przydał.
O Jezu.
Promieniowanie i ten.
O Jezu.
No my mamy wszyscy RTX-y przecież.
No. A wy tu jesteście.
No, wszyscy. Cześć, co tam?
Siema.
Stańcie mi na tle tego wschodzącego, zachodzącego słońca.
Mam ci... Dobra.
Jak to się ten...
<laughs> Połóżmy się.
Jak się kucało? O tu.
O.
O.
Ale latarka mi wtedy gaśnie.
Proszę.
Łe, łe, łe.
Właśnie, ja nie mam latarki.
Pod czym była latarka?
Lewym przyciskiem myszy.
Nie mam latarki.
Ale klikam i nic. Ja też nie.
Ona no jest aktywowana już cały czas. Dobra, ej, czekaj, co? Wait, gdzie my jesteśmy? Dobra, chodźcie do Hogwartu.
Nie wiem, jesteśmy na jakimś wzgórzu?
A, czyli...
Chodźcie do Hogwartu, kusi. Szkoła magii i czarodziejstwa.
What the fuck, man?
Dumbledore, gdzie jesteś?
Dumbledore nie żyje.
Dumbledore?
Dumbledore.
To może go zastąpimy.
Halo?
O!
Halo?
O!
Halo? O, okej.
Aha, to...
Statua się odwróciła w naszym kierunku.
Naprawdę?
Cześć.
Ja wlazłem do Hogwartu, nie wiem jak wy.
A, dobra, to my też chyba musimy wejść.
Tak? A, dobra.
Ja.
<laughs> O, teraz mogę używać latarki.
I jest tu...
Co jest? Nie mogę wejść.
Jak mamy wejść? A, dobra, musisz
O, poszedł.
No, drzwi są.
kliknąć na środek.
Aha. Poszedł i zamknął drzwi.
Drzwi są. No nie wiem, no o,
<laughs>
O, siema, co tam?
jest kwadratowy.
Siema.
Teraz mamy latarkę.
Siema kwadrat. Jest.
Mhm.
I teraz uważajcie, bo tu pewnie grasuje, kuźwa. O, żarcie, chodźcie.
A, to pierwsze co najlepsze.
Where?
Żarcie.
Łobiad?
O,
Dum, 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 dum.
<laughs> O, no, no.
pieczywko.
O, siema panowie, co tam?
Ja mam kota tak w ogóle. O kurda, ty.
Witam, witam w mojej uczcie.
O!
Mam nadzieję, że się dobrze bawicie. Macie tutaj talerz pełny chleba i dyni. Smacznego.
Za daleko do talerza.
To wszystko?
<laughs> To wszystko.
Przybliżaj się.
Ciekawe.
Myślałem, że to jest odkurzacz przez chwilę.
Nie podobają mi się te korytarze.
A mi nic, no właśnie, nie działa latarka i ja nic nie widzę. Co jest?
Co się stało? Wystrasz Judy z dala od korytarza, boi się coś? What the fuck? Okay.
Co?
Wejdźcie tam.
Nie wiem, coś go tu zabiło. Chcesz tu wejść, Rocky? Idź.
Wejdźcie tam.
Jezu Chryste!
<laughs> Jak się położył.
Dostałem jumpscare'a.
O! Zerknij się na górę.
Znajdź hej!
Aha, ona na górze jest.
Siema, Judy, witaj, moja droga.
Znajdź przedmiot, żeby ją przestraszyć.
A.
Ale co, samolot, który tam leży? Ale ty ładnie wyglądasz.
Rozumiem, że świeczki, nie?
Dzień dobry. Chodźcie na górę.
<laughs> Jest
Chodźcie na górę.
Łe.
piętro?
A tu jest wejście na górę, chodź.
Tak.
O kurde. No tak, Hogwart jest duży.
Statua, kolejna.
O!
Anielska.
A, patrz. Coś tu się
<laughs>
Siema, co tam?
kryje.
To ja!
<laughs> Co?
O! Okej.
Co?
Burza, piorun walnął.
A u mnie nie.
Nie słyszałem nic.
Potrzebny jest klucz, powinienem to sprawdzić później. Okej.
Może jeszcze wyżej?
Piękne tłumaczonko.
Ale
Można wejść?
O, wyżej jest przejście.
obrazy.
Można, okej, let's go.
Gdzie ja idę?
Jest zaznaczony hołd dla wielkich Metro Goldwyn Mayer, okej.
Excuse me?
Nie, jak klikniesz na to, to
Nie?
Na poziomie oczu wywiercono dwie dziury.
ci
Na poziomie oczu, czyli ktoś tam jest w tej szafce.
na poziomie oczu.
Mhm.
A, o, miałem burzę. Jest wyjście do góry albo przejście tu.
Ja.
Nie, tutaj się nie da.
Chodźcie do góry.
A co, dywan duży?
Bardzo duży dywan nas blokujący.
Oh no.
Uuu.
Ej ty.
Czy to się rusza?
Ej ty.
O.
O, zgasło światło.
To nadal tu jest. A, to jest posąg.
A ja nie widziałem szafy.
Ej, to jest posąg, kolego. Czego ty się boisz?
To jest post z Sopongu.
Posągów? Sopongu.
Tutaj coś jest, co to?
Siadam.
Aparat.
Siadam.
Polaroid.
O, można ją przestraszyć tym.
O, Judy nienawidzi, gdy się robi jej zdjęcie. O!
Chucken!
Aha, o, mam.
Chucken!
Aparat mamy.
Chucken!
Masz zdjęcie.
Ha!
Żeś flash.
Coś na dole było słychać.
Wyłącz ten flash.
Coś na dole było słychać.
O, burza.
Ale jak możemy to...
Posągom można? A.
Jak często możemy tego używać? Jaki jest czas ładowania?
Z 10 sekund?
3, 4, 5.
O, fuck.
No, z 10 sekund.
A! Oh, shit!
Uu.
Była tu?
Tak. O Jezuniu.
Ja myślę, że trzeba wrócić na sam dół.
Ta, ją odstraszyć.
No.
Ona tu wyglądała mi, uważajcie.
Dobra, musimy się...
Dobra, idziemy.
Wracamy się. Super.
Nie da się. <laughs>
Aha!
Nie da się wrócić?
<laughs>
Nie da się wrócić.
Albo się da, tylko trzeba odekwipować.
O, o.
Tak, trzeba odekwipować.
O.
Jedynkę kliknijcie.
A, masz rację.
Ale nie, klikałem i nic.
No ja się wydostałem.
Serio?
No, ja też. Zostałeś sam.
Musisz nacisnąć jeden, żeby Polaroida wywalić
<laughs>
No wywaliłem i nie mogę dalej przejść.
i wtedy dopiero.
A, dobra.
A tu byliście?
No to jest... Gdzie?
O tu prosto.
No stąd się przychodziło chyba, czy nie?
A stąd się przychodziło.
Are you sure?
O.
Albo mi się zdaje, albo to się trochę zmieniło.
Ale... Aha.
Co jest?
O!
O!
Co jest?
Co?
Co jest?
Co? O, Judy!
A za nami jest!
A! O, szybciej!
O, dobra.
O, zrobiłem jej zdjęcie. O, okej,
<laughs>
<laughs>
okej.
Jezu.
Dobra.
Chwilę poczekam, aż mi się zrestartuje to. Polaroidek.
Tędy nie możemy? Nie, nie możemy tędy.
Tędy nie.
It locked both ways.
Niech tylko jedna osoba używa Polaroida, bo to się długo ładuje.
Judy.
No, no.
A, baba.
Paweł.
O!
O!
Excuse me?
Siema, przepraszam.
Dzień dobry.
O!
Alfred?
<laughs> Zrobiłem fotkę.
Alfred?
Możesz go przesuwać.
Ej, co? <laughs> Czemu go popychasz?
Czemu?
Czy ma...
On nam zabrał jedzenie.
Czekaj. Czekaj, nie, nie można nic mu tutaj zrobić, okej. Myślałem, że można go popchnąć.
<laughs> Taki, co ty? Co ty?
What the shit?
<laughs>
Okej.
Niech se idzie do rogu.
What the fuck, man?
Tutaj była ta Judyta.
Judy gdzieś była tu, o.
Ej, ty!
A, tutaj, tutaj. O!
Zniknęła, dobra, chodź. Idź prowadź, Max.
To trzeba też z tyłu patrzeć.
No ja nie mam teraz Polaroida, więc wy macie, wyjdźcie.
A, to Rocky prowadź, ty Rocky prowadź.
Dobra.
Ja będę trzeci, jeżeli chodzi o Polaroid.
<gasps>
Ida! Kurwa, żebym się zesrał.
Nie, nie wstrzymać.
<laughs>
Nie wstrzymać.
Masz to przetłumaczone tu?
Tak, nie wstrzymać.
Tak. A.
Ej, halo?
Telefon.
Telefon. Widzę ją!
Rób fotę.
Tam jest pająk.
Ale... A to jest ta oryginalna...
A no jest.
O, kwiatka się zesrałem. Oryginalna Judy.
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
A tu się nie da, dobra.
Uwaga. Co jest?
Where?
Co to?
Coś było. Ukryj się i szukaj?
Hajda! Jezus Maria.
Hide and seek.
Co jest? To są spalone ptaki? To wygląda jak ptaki.
Chyba martwe ptaszki.
A no tak, bo tu jest ptaszek jakiś.
O! Siema, koleżanko!
Mamy się schować!
A ja też zrobiłem!
No!
What? Dostałem jumpscare'a.
Dobra, to ja idę dalej, jeżeli pozwolicie. Op.
Chleb mi, ja jestem cały czas w tym pokoju.
Ja nic nie widzę, chłopie.
Zaświecę latarkę pod lewym przyciskiem myszy.
Tutaj. No, no, no.
Ale jak ja leżę...
Ona tu nie wejdzie.
O, panowie, ona tu jest u mnie.
O, lubicie, lubicie, panie Maxie. A chcę zobaczyć.
No to jest? A, za tymi drzwiami.
Jezu.
Oh my god, ona tu łazi!
Tak ona tam łazi. Ja tam nie chcę wchodzić, nie?
Ona jest tutaj.
To ja ją odtrącę. Siema!
<laughs> To nie działa na nią.
<laughs> Dostanę jumpscare'a.
O.
Co?
Czy ona cię zabiła?
Nie.
Nie zabiła! <laughs> Ja podszedłem. Ej, ja cię uratowałem, Max.
Ej, what the fuck? Ej, poszła sobie.
No i zniknęła.
What?
Okej, dobra, to
Ja zostałem, nie wiem, czy
<laughs> Wiem,
idziemy.
widziałeś.
widziałem przez szparkę tutaj. What the shit?
Chodźcie, do tego pająka chyba musimy podejść.
Aaaa! Dawaj go! Aaaa!
O!
O.
Follow the correct steps.
Follow. Czemu mnie cofa?
Przejść przez planszę. Judy może kłamać.
What?
Excuse me?
Excuse me. Co to?
Nie rozumiem.
Co jest?
Co to jest?
Nie wiem.
Jest jakiś... Czy może do tego pomieszczenia z ptakiem mamy wrócić?
Nie, a po co? A tutaj?
Może tam coś? Tutaj to się zabarykadowaliśmy.
Wróciliście się?
Aha.
Nie ma przejścia, musimy...
Jest!
Jest?
Jest! Oh, god damn it.
O, o.
Zacznij tutaj. Backwards.
Wlazłem tu. Mam mi screena?
Backwards?
Byłeś?
Zabiła mnie.
Left. Backwards? Left. Okej, nie. Czyli ona może kłamać, czyli backward to jest przód, left to jest prawo.
Okej, poszedłem jedno do przodu.
Prawo, teraz spróbuj...
Wait a minute, bo ja...
No, czyli prosto?
O! Teraz prosto.
Czekaj, bo gdzie ja jestem?
Siema, daj jumpscare'a.
Right to lewo.
Ona musi zacząć od początku.
Pamiętajcie.
Co to za jumpscare dziwny?
Tak.
O nie, jest na początku przód, prawo, przód.
Begin. Backwards. Left. Backwards. Backwards. Right. Right. Backwards. Backwards. Left. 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 Backwards. Backwards. Left. Backwards. A!
Co jest?
Przeszedłem.
No ja też, bo ja byłem za tobą.
Też, za wami też szedłem, dosłownie.
Uuu! <laughs>
<laughs> A, dobre to było.
Siema, co tam? <laughs> To było ciekawe, ja zginąłem dwa razy,
To było ciekawe.
O, zagraj coś, Max.
więc... Nie, nie można zagrać niestety. A na gitarze? Też nie.
Ja bym zagrał, to bym... Boom!
Chłopaki, uśmiech!
Boom! Aha.
Nie podoba mi się ten...
O!
O, co my czy my pływamy?
Ta.
Tak. Bez latarki, ja nie mogę latarki włączyć czy wyłączyć.
Ja mam. My się możemy udusić tutaj.
Nie wiem, ale nie wiem, gdzie płynąć.
Chyba nie, nie ma żadnego paska.
O, jakie fajne zdjęcie.
Bo ona płynie, płynie, płynie!
Tak, wiem,
Gdzie?
O, dobra, dostanę jumpscare'a.
ona tu pływa.
Fuck!
Oh god, a jak płynąć do góry?
Where is she?
Jak płynąć do góry?
Normalnie, spacją. Siema,
Gdzie
Oh fuck.
stoję na pudłach, widzisz mnie?
popłynęliście?
Oh fuck.
Czy ona gdzieś tu jest, blisko?
Oh, what the shit? Okej.
Gdzie żeście popłynęli?
Gdzie ja jestem?
Ja płynę do przodu, ja płynę do przodu.
Gdzie ja jestem?
Jest tu ona, tu jest ona, tu jest, cofam się, cofam się!
Nawet nie wiem, co to znaczy do przodu.
Ona tu pływa jakoś, trzeba jej jakoś unikać.
Nie, Max, ja wrócę do ciebie. A! No ja nie uniknę.
No ja jej uniknąłem.
Dobra, płynę, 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 ona jest za nami, Max.
Ja jej uniknąłem, ale popłynąłem gdzieś tam daleko i nie wiem, co dalej.
Aha, ona tak... Okej.
Dobra, jestem tu.
Ja za nią jestem.
I co dalej?
Co dalej?
Ale nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Co to jest?
To jest ona. To jest chyba pani Judy.
Nie, nie ona. Jestem w jakiejś wentylacji.
Gdzie?
O, przeszedłem.
Gdzie?
O Jezu. Zauważycie taką wentylację, taki kawałek wentylacji z głowkami lalek małych.
Ale na dole, na górze gdzieś?
Na dole, na dole, na dole, jak pływacie.
Na dole.
To będzie niedaleko kościotrupa.
O, widzę, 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 jestem.
Gdzie? Ja nie, ja nie.
Musisz płynąć do...
O, siema.
Jak zauważysz szkieleta, to płyń na prawo.
No mam.
Szkieleta, tak, kościotrupa.
W prawo?
Tak, musisz dopłynąć do szkieleta i potem w prawo.
Tak, w prawo. O, siema, tu Max.
O, wchodźcie.
<laughs>
Okej, okej,
God damn it.
Jest, dobra, udało się.
ale to było nieintuicyjne w cholerę.
Halo?
O.
Za duże to jest, tu może być boss fight jakiś.
Ej, ona jest w tym, w klatce. Hi. O, okej.
<laughs>
Okej, poszła do góry. O, nie poszła do góry. Stipauzowała na chwilę. Jak ona chodzi?
Przeszła przez stolik.
X. Czy my musimy...
Jak ona miała ten...
Znajdź?
A!
O.
Ona idzie, idzie, idzie!
Znajdź sposób, aby opuścić klatkę.
Znajdź sposób, by opuścić klaskę i odzyskać klucz.
O, fuck.
Co mi stoisz na głowie?
Okej, fajnie.
Ej.
<laughs> Dostałem jumpa.
Aha.
Jakiś sposób na opuszczenie tego.
Trzeba wejść na górę.
Idzie tu, Rocky.
Ja idę na górę.
O! A
Kanon!
Ej!
cannonball has been fired.
Tak, z kanonów.
O Jezu, to ty.
Trzeba strzelać z kanonów.
Dobra, jestem na drugim piętrze.
Artylerii, no. Ja też.
Ja też.
Co mnie tak bierze do tyłu dziwnie?
No bo to kanony. O Jezus, ona tam jest.
Myk.
O, żeś strzelił.
O! O nie!
Ja.
<laughs> Spadłem.
Dziś jeszcze są te kanony?
Tam jest tak, na górze, na górze. A, tam jest parkour, chłopaki.
Strzeliłem raz. Może
A kanon jeszcze jest na dole, chłopie.
A, no był na dole, na samym dole.
To w niego trzeba strzelić. O fuck.
Za tobą była, Max!
Wiem. A, strzeliłem!
He has been fallen.
A! Czyli można iść na dół? Kurde, się zbloczyłem.
Ta.
Klucz!
Co jest?
Jak go podnieść? No jest klucz tutaj.
Obok niej? O, ona tu gdzieś obok chodzi.
Nie, tam gdzie klatka jest. Jest klucz. Jak go mam podnieść? O daj, podniosłem.
Dobra, Chucken, nie ma jej, nie ma jej.
Mam klucz, mam klucz, mam klucz.
O, wracaj, wracaj tutaj z powrotem na drugie, tam gdzie jest ten parkour. Bo za parkurem jest dungeon exit.
Serio to tam trzeba?
Tak, złapała mnie.
Czekaj, jak kliknę tak, to można przejść.
Mam klucz.
Czekam na was.
No nie mogę się od niej uwolnić teraz.
O, lubicie. <laughs> Idziemy.
Fajnie. Oh god.
Lewo, bo tam było zatentegowane.
Polaroid. Tu nie można.
Za długie te korytarze.
Polaroid. O, wychodzimy, okej.
O,
O, traktor.
O!
Tractor!
Ktoś chce się przejechać?
Nie.
<laughs> Jeżeli
<laughs> Czemu nie?
Bo jest o, ale szybko uciekniesz traktorem, nie?
uciec, to tak.
No kurna, przynajmniej ci nie złapię.
O, cemetery! O, hello there!
Uuu. Masz fotkę.
Tu uciekliśmy.
Co jest?
Za nami!
O, za nami!
Za nami!
To na...
Ojo!
O, co to jest?
<laughs> Nie wiem, co to jest, ale wygląda na wielkie.
To ja się nie odwracam.
Do domu! Jestem w domu!
Gdzie jest wejście?
Gdzie jest wejście? Gdzie jest wejście?
<laughs>
Z przodu, z przodu, okej, z przodu, okej, siema, co tam? Słyszę ją.
Gdzie jest wejście?
Z przodu!
Chyba musimy zrobić tutaj jakiś ten. Eliksir, tak, eliksir.
Dobra, jestem.
Trzeba znaleźć przepis.
Tu jest chyba przepis.
Fu!
Y, T, V,
Widzę same.
V.
L, L, V, N, C, N, C, V.
<laughs> Lolo.
Fuck.
Are you sure, że to jest na pewno to? Dobra, czy jest coś na V?
Chyba ta.
Tutaj. NC, NC.
To związki chemiczne.
Tak, to są związki chemiczne. L, O jest.
Jest V tutaj.
No to weź V.
Ale to jest to głośne,
Yep. Teraz Lolo. Mam Lo.
Lolo.
Lo. Znaleziono w narzędziach owiec.
Wlać odpowiednie składniki do kociołka, rozpal drewno, opuść teren, zanim Judy cię dorwie.
Ej, to tutaj macie instrukcję. Tutaj macie instrukcję. To na czarno.
No jest, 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 jest. No tak, tak, tak.
Oil, a pot, aha.
V, L.
No to ja Lo tutaj mam. A, dobra, wziąłem Lo.
Ja mam...
Jeszcze jest jedno. No to trzeba wlać.
Ale V nie wrzuciłem.
V, no.
To wrzuć.
Drugie lo gdzie jest?
To chyba starczy, chyba nic nie ma o tym, że dwa razy.
No, wziąłem V i nie... A, chyba ktoś już z was wrzucił.
Ale gdzie jest drugie lo, czy nie?
Ale nie trzeba drugiego low, to jest...
Czy nie mamy? A, NC, NC, NC.
Czekaj, instrukcja. Boil a pot of water over fire, czyli najpierw to trzeba rozpalić.
Czym?
No właśnie. Później musisz dead rose, czyli zdechłą różę wsadzić.
Kurna, słyszę ją tam.
O, mam świeczkę, mam świeczkę.
A, no ja też dostałem. O, no to teraz jakąś różę musimy wsadzić.
To właśnie tam powinno być zrobione antidotum. Place a rose.
Ale tu chodzi. O, cześć.
Place a dead rose.
Ja, to ślimak. To jest ślimak. To jest wielki kuźwa,
Kamil Ślimak.
Dead rose.
to jest wielki ślimak.
Gdzieś musi być martwa róża tutaj.
Na zewnątrz, na zewnątrz, na 100%.
Ej, to jest królik.
O, co to jest?
No to jest ślimak.
Musimy znaleźć martwą różę gdzieś tutaj.
Yep. Da.
Haczyk chyba.
Fujka.
Nie, ja podejrzewam, że tam będzie gdzieś.
<laughs>
Idę.
Dobra, to musimy wyjść i się rozdzielić.
No.
Jest. Nie, tu nie można wyjść.
Dobra.
Ja chcę ślimaka jumpscare'a zobaczyć.
Nie.
Jezu!
Gdzie
<laughs>
Dead Rose.
może być martwa róża?
Dead Rose. Na nagrobkach może gdzieś?
Może przy traktorze?
Może ta. Uważaj, Max jest gdzieś blisko.
Ona idzie do...
Mam różę, mam różę, martwa róża, mam.
Ej! On przechodzi przez rzeczy! Gówno. O, mam to.
Mam.
A. Okej. Rzucaj.
Też jestem.
O, chwila, chwila, musi przejść, żeby mógł wejść normalnie, okej?
<laughs> Ja na partyzanta się.
Okej.
No i co, no ale...
Ktoś wrzucił?
No różę wrzuć.
No kliknąłem.
A masz różę w ekwipunku?
Czemu ty siedziałeś na chwilę?
Nie mam.
No to teraz NC... No to teraz trzeba wrzucić to...
NC, V i LO.
No ale to żeśmy już wrzucali.
Wrzuciliśmy, już wrzucaliśmy.
A może w złej kolejności?
Ale teraz jest, to czekaj, co jest tu dalej
<laughs>
Stir the mixture rose...
napisane? Ster, ale czy musimy to...
Stir the mixture until rose is the... Jakąś łyżką? Idę szukać tutaj gdzieś.
On gdzieś tam chodzi, dobra.
Ja wyszedłem normalnie.
Też wyszedłem normalnie. Czy on idzie w moim kierunku? Tak!
Tak, pieprzone.
Ej, what the fuck, tu drzwi są!
Gdzie?
Gdzie ja wyszedłem?
Siema Max, chcesz ślimaka?
Nie, daj mi spokój. Gdzie ty jesteś?
Już wracam się do was, jeśli mogę. O matko, nie mogę.
Łyżka.
To musimy pójść do tych drzwi tam?
Tak, znaczy chyba tak, bo
Nie.
O kurwa, on jest blisko.
ja się tepłem.
Gdzie ty się te...
Jakby takie dwa złamane drzwi.
A, są drzwi, są drzwi, są drzwi.
No mam.
Dotarłem.
Tam można wejść? O fuck.
Tak.
Tak. <laughs> Ja nie wiem, jak chciałem łyżki poszukać.
Okej.
<laughs>
Chleb mi, chleb mi!
Co to?
Uuu!
Gdzie my jesteśmy?
Goni mnie, goni mnie, goni mnie! Brrr. A, tutaj można... Ja tutaj też byłem, nie wiedziałem, że tu można wejść.
Siema.
To katakumby jakieś?
Chyba ta...
Nie wiem.
Ale my miksturki nie...
Nie, może już zrobiliśmy miksturę i mogliśmy dalej pójść.
Ja może.
To jest znowu kolejny Polaroid.
Może.
Ej, zaraz to...
Judy nienawidzi, gdy robi się jej zdjęcia. Co?
Czy my jesteśmy...
Czy my się nie wróciliśmy?
What the...
Co tu?
Tak, my się wróciliśmy, chłopaki.
Ale możemy teraz dalej tutaj przejść.
Może...
Bo tutaj nie można było przejść, nie?
Albo gdzieś tutaj łyżkę trzeba.
What?
Może tu gdzieś łyżkę trzeba znaleźć.
To jest dziwny backtracking.
No tu wychodzimy. Nie. Tu byliśmy tu?
Co?
Nie wiem.
Nie, nie.
Klucze do biblioteki gdzieś muszą tutaj być.
The library keys...
Co jest, kurwa? Ale to jest nieintuicyjne w cholera.
No.
Czekaj, a tutaj?
Też was zgubiłem.
Tu jest brama.
No.
Ona pokazuje... A masz. Ona mi pokazuje w tym kierunku.
Klucze.
Ja nic nie mam w ogóle, żeby jakiejś instrukcji czy czego.
Znaczy patrz na posągi.
Może.
A trzeci.
Myślisz, że to posągi? Mówią nam o czymś?
Ta.
Ej, widzę,
What the
Ej, idziesz to.
co to jest?
fuck?
Co, gdzie?
Nie mogłem zrobić temu... O, zrobiłem temu zdjęcie! Okej, okej, okej!
Co to za gówno?
Nie wiem, Rocky, przejmij to ode mnie.
Eee!
Rób temu zdjęcie, rób temu zdjęcie, rób temu zdjęcie, proszę cię! Nie!
Zrobiłem.
Złapało mnie!
Czemu to tu chodzi?
What the fuck?
Mam klucze.
Ale nie mamy łyżki.
Proszę wrócić do rezydencji, okej.
To są trzy klucze!
Ja uciekam. Trzy?
Aż trzy klucze. Jezus Maria. Stąd.
Ale jest napisane wróć do rezydencji.
Biegnę. Tylko to gówno mnie... Jezus Maria, dobra, idę, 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 idę.
Zrób temu zdjęcie, to na chwilę zwolni.
O co tu chodzi?
I don't know, nie pytaj, idę. Dobra. Aaaa!
Siema, duży dywan.
Co?
Co jest? No ja nie chciałem wyjść. Ej, byłem daleko od drzwi, byłem i kliknąłem w drzwi.
Dobra, library. Gdzieś tu było library, pamiętam.
Gdzie jesteś, Rocky? A tu.
No, wylazło mnie.
Wylazło mnie.
No, znowu się zbugowało, ten bez latarki widać więcej.
Tak. O, ej, w ogóle nie trzeba podchodzić do drzwi, żeby wyjść.
Trzeba.
Nie. Ja z odległości, nie wiem,
Nie?
Ty, faktycznie!
5 postaci.
Naprawdę?
Tak.
No czekajcie, bo tu gdzieś widziałem library.
Klikasz w drzwi. Lablely.
Lablely.
Jest pod... Na pewno...
Jest!
Labladora.
Ślepy jesteś, Max, tu jest!
<laughs>
Przeszedłeś obok tego.
<laughs>
Morda. O fuck.
Te.
Może tu będzie ten, łyżka.
Szukajcie łyżki.
W bibliotece łyżka.
Nie? <laughs> O fuck. Gdzie?
O!
Co się stało?
O, posąg! Zrobiłem temu zdjęcie i mnie nie zabiło.
Chodzący co? O co to? Lupa. Nie można tego wziąć.
O fuck.
Chodzący posąg.
O, to ona tu łazi.
Gdzie jesteście?
W bibliotece!
Łazimy między książkami.
Mam lup. A nie, nie mam lupy.
Lupa nic nie daje.
Co to jest?
Papier toaletowy? No, można wziąć papier toaletowy, bo się ostrasz. O hej.
Wieczna piękność. No zawsze piękno pachnie okropnie i jest puste. Okej.
Mam drzwi na dół.
Gdzie?
Jest!
Gdzie?
<laughs> Nie wiem, jak was poprowadzić.
<laughs>
O, fuck, musicie to znaleźć szybko.
Where?
Bo ja tu nie chcę
To
A ty już to skitrane
być.
są takie trapdoorsy?
znalazłeś?
Nie, to są otwarte drzwi z zejściem zaraz na dół.
What?
No.
Otwarte drzwi z zejściem na dół.
Ja mogę się wrócić. Nie mogę się wrócić, panowie.
O.
Musicie je znaleźć.
O no.
Oh, fuck off. To jest wejście.
To jest chyba na lewo. To było na lewo, jak wchodziło się do
A,
Ty, tutaj.
biblioteki, to zaraz na lewo.
są.
Są.
Mhm.
O, dobra.
Hi. Cześć, panowie.
Hello.
Sza, co tam?
Dobra, no właśnie.
Uuu, ale ładny wielki korytarz.
Tu nie można. O god, ona tu wyleci zaraz.
Za duże to jest.
Nie, tu też nie można.
Tu można wejść? Nie.
Co? Co z tym garem? O, ale biegnie.
Ale bas!
Oh god.
Można do szafy? Chyba nie.
Tutaj coś jest!
A! Nie, nie zabijaj!
O, ukryłem się, ukryłem się.
Jak?
Co to jest w ogóle?
Nie wiem, co to jest, kuźwa mać, ale bas ma niezły.
Dobra, trzeba znaleźć dobrą drogę. No idzie tu. Dobra. Widziałem dziurę jakąś.
Idzie, idzie, idzie.
Też widzę dziurę.
Widziałem dziurę. To mnie goni!
A!
Nie można, nie można, nie można wejść.
Nie można! Dobra, idę tędy, idę tędy, idę tędy.
Jest za nami, Max. To.
O, jest, mam korytarz! Mam korytarz jakiś!
Dobra, mamy korytarz, mamy korytarz. Rocky?
<laughs>
Ja mam jakieś drzwi, nie wiem. Nie wiem, gdzie ja pobiegłem jakimś długim korytarzem.
O, jesteś!
O!
<laughs>
O, siema, co tam?
Ja się bałem.
Z drugiej strony.
Z drugiej strony chłop przyszedł.
O, what?
O, trzeba zwabić tutaj Judy.
Gdzie poszliście? A, tu. O matko. Aha, to jest ona.
Jak mamy ją tu zwabić?
Podbiec do niej i z odpowiednią prędkością.
Z tamtej. Aha, tutaj, dobra, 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 dobra.
Hello, Judy, tu jestem.
Ona musi tu przyjść. Idzie, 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 idzie.
Spróbujcie jej z jednej albo z drugiej strony.
Nie, tędy, tędy, musimy iść tędy. Dobra, o, okej, dobra, dobra. Niech ona tutaj przyjdzie.
Dawaj basu tutaj.
Ej! O, dobra.
Nie.
Ej!
Ej, no. Tu jestem!
Ej!
Wielka babo!
Odwróć się dupą do nas.
Ej!
Ona zaraz z prawej strony przyjdzie.
<laughs> Czat. Tak, tak, tutaj trzeba, żeby nas zauważyła. Dobra, idzie.
Chodź, mordo.
Idzie, idzie?
Idzie, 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 idzie. Go, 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 go!
Fuck, nie mogę się
<laughs> Jestem za tobą! Jest tuż za tobą!
Ua! Ua!
Spadłem!
O, ale <laughs> ci się udało!
<laughs> Jest!
Nie no!
Można jej podać antidotum.
Dawaj ją. To tutaj, tu, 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 tu.
Przepraszam, już O! Tepło mnie.
Halo. Cieszę się, że ci się udało.
Cześć, cieszę się, że ci się udało.
O!
<laughs> To jest to.
<laughs>
Dziękuję bardzo za uwolnienie mnie od zła.
Jestem Judy.
Na szczęście antidotum zadziałało, chociaż nadal jestem duchem, jestem wolna.
Wolny. Bo to jest duch.
Ja chcę do was.
Muszę posiąść moje życie jeszcze raz.
Muszę...
Niestety Linda duszę na zawsze piękno i zło ją odebrało.
Niestety Linda wzięła moją duszę. Poprzez na zawsze piękno i złą.
She is far more powerful than me.
Jest o wiele potężniejsza ode mnie. Linda jest koszmarem.
Oh no!
Uciekła po tym, jak zostaliśmy przesłuchiwani przez policję, ale wiem, gdzie to jest.
Zbadani przez policję. Ale wiem, gdzie jest. Linda is working with the devil. I assure you. She... Oh, okay.
Linda pracuje, zapewniam cię, Linda pracuje z diabłem. <laughs> Rocky, nie rób zdjęć.
I'm far too weak!
Ej, łeb ci się naprawił, Rocky.
Jak to naprawił?
No na łeb mu się <laughs> Nie, aż kwadrat.
Nie masz kwadratowego!
Co? Czy wystarczyło, żebym do kolców wpadł i mi się łeb
Tak.
Tak.
naprawił?
Tak.
Ukształtowało ci to łeb.
<laughs> Naprawię to potem.
Otrzymasz nagrodę pieniężną.
Ej, nie mam żadnych napisów.
Widzimy, spotkać się przed morzem.
Spotkajmy się nad morzem.
Linda mieszka niedaleko.
Linda mieszka niedaleko.
Nad morzem?
Okej, to jest randka zatem.
A.
To jest zatem randka.
No to zarąbiście. Potrójna, poczwórna randka raczej chyba. Nie, potrójna, przepraszam. Gdzie...
Rozdział trzeci, kiedy przyszło.
<laughs>
<laughs> Także
Chyba to be continued, coś w tym stylu.
możliwe. Także to był rozdział drugi pani Judy, teraz będzie pani Linda Bogusław.
Dobra.
Także szykujcie się na rozdział trzeci, a to by było na tyle.
Okej, zarąbiście.
Dziękujemy bardzo, trzymajcie się i nara.
Śmieszny jest ten tryb.
Cześć, cześć.